<laughs> Zobacz, kapliczka!
A kto tam siedzi?
To Jezus. Mama mówi, że wszystko wie i wszystko może, ale on tylko siedzi i milczy.
A mówiłaś kiedyś do niego?
No co ty? On tylko tam tak siedzi, siedzi i siedzi. Chodźmy dalej.
Co tam słychać? Słucham was, dzieci.
<laughs> Jezus rozmawia.
Ale czad.
Siedzi i rozmawia.
Mówi do nas.
Cicho, chodź.
No chodź.
Panie Jezu, chcielibyśmy cię o coś zapytać.
Dlaczego nie wszystkie dzieci chcą z tobą rozmawiać i się modlić?
Tomku, bo nie wszystkie dzieci mogły mnie poznać i nie wiedzą, że jestem blisko i bardzo je kocham. A tak bym chciał, by wszyscy ludzie mogli mówić do Boga tatusiu.
A ja wiem, że Bóg jest moim tatusiem.
A wy jesteście Jego ukochanymi dziećmi. Ja was zaprowadzę do Niego.
Ale czad.
Posłuchajcie, pewnego dnia przyprowadzili do mnie głuchoniemego.
Głucho co?
Głucho.
A kto to taki?
To ktoś, kto nie mówi i nie słyszy. Wziąłem go daleko od tłumu, włożyłem palce w jego uszy i śliną dotknąłem języka. Spojrzałem w niebo i wezwałem Boga, mego Ojca, i rzekłem do głuchoniemego Efata, to znaczy otwórz się. I został uzdrowiony.
Ale czad.
Ale czad! <laughs>
<laughs> Jazda.
Pamiętacie, jak Bóg stworzył człowieka?
Tak, pamiętam. I dał im piękny ogród.
Tak, tak było. Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w niego życie. I człowiek stał się istotą żywą.
Wiem, wiem. I chodził i rozmawiał z Bogiem.
Tak samo tchnąłem życie w głuchoniemego, dotykając go, by zrozumiał, że go kocham.
I wszystkich tak samo kochasz?
Wszystkich?
Tak, kochani. Kocham tych, którzy mnie nie słyszą i tych, którzy nie potrafią do mnie mówić.
Ale jak to? Nie słyszą cię? Przecież mają uszy.
Tosiu, nie słyszą mnie, bo są zamknięci na mnie. Nie słyszą moich słów w kościele.
Dlaczego?
Gdy człowiek grzeszy, staje się głuchy i niemy. Nie słyszy mnie i nie umie do mnie mówić, a ja kocham ich, więc uzdrawiam uszy i języki.
A kiedy to robisz?
Uzdrawiam ludzi, gdy przychodzą do sakramentu spowiedzi. Dotykam ich serc w czasie Eucharystii, aby mnie słyszeli. Uzdrawiam tych, którzy się do mnie modlą i mówią, chociaż mnie nie widzą. Ja naprawdę dotykam ludzi, by ich uzdrowić, bo wszystkich kocham.
To jak ty kogoś dotkniesz, to już umie mówić do ciebie.
Kogo ja dotknę, ten umie mówić do mnie, bo otwiera swoje serce i chce, bym w jego sercu zamieszkał. A ja chętnie w takim sercu zamieszkam.
I ten człowiek zaczyna cię kochać.
Kiedy on odkrywa, że go kocham, on też chce mnie kochać. To jest właśnie radosna nowina i to jest właśnie czad.
<laughs> Czekaj, ty, Jezu, potrafisz wszystkich ludzi uzdrowić?
Chcę uzdrowić każdego człowieka. Potrzebuję was, byście przyprowadzili do mnie tych, którzy mnie nie słyszą i nie potrafią do mnie mówić.
Ale jak ich przyprowadzić?
Zwyczajnie. Powiedzcie im, że ich kocham i zawsze czekam na nich w kościele.
Słyszycie?
Słyszycie?
Zawsze na was
czeka i na nas.
Pamiętajcie, że swoją modlitwą też możecie do mnie ich przyprowadzić.
A mogę modlić się do ciebie za inne dzieci?
I dorosłych.
Żeby umiały rozmawiać z tobą.
O.
Pewnie. Módl się też za tych, którzy nie wiedzą, że mogę im pomóc.
Ty każdemu chcesz pomóc?
O tak. Ja przyszedłem na ziemię, aby uzdrawiać i wybawiać ludzi od wszystkich nieszczęść. No, już wystarczy. Powodzenia, szkraby. Z Bogiem!
Tosia, widzisz? Pan Jezus uczy nas, że ten, co kocha Boga
i kto go słucha
i kto wypełnia wszystkie przykazania, jest szczęśliwy.
Jezus w spowiedzi obmywa nas z grzechu, abyśmy byli
czyści
i podobni do Niego.
Mamy
wtedy w sobie radość Boga.
I to jest radosna nowina. Ale czad!